To prawdopodobnie będzie pierwszy film na moim kanale fotograficzno-kulinarnym. Opowiem Wam dzisiaj o moich propsach, które zebrałam w tamtym roku przy okazji przeprowadzki, więc spontaniczny film, gdzie przedstawię Wam moje porażki i rzeczy, i opowiem o rzeczach, których jestem zadowolona. A to wszystko po to, żebyście uniknęli niepotrzebnego wydawania pieniędzy. Nie ulegali pokusom na kupowanie ładnych rzeczy, słodkich rzeczy, które potem po prostu się Wam nie przydadzą. Więc tak, zacznijmy od rzeczy, z której e, <laughs> najbardziej się śmieję po dzień dzisiejszy i prawie w ogóle nie używam. Części z Was się pewnie spodoba, część z Was stwierdzi, że jest kiczowate. Takie oto talerzyki. <laughs> Jest to kwiatuszek. No sobie myślałam, że może to będzie jakaś podkładka pod ciasto i tak dalej. I chyba raz to wykorzystałam w fotografii e, do ciast. No właśnie, tylko raz. Przede wszystkim takie talerze nie będą pasować do większości stylów, w których Wy będziecie fotografowali. Naprawdę nieliczne konta moim zdaniem wpasowywują się w taki styl. Talerze z takim wzorem mm, są bardzo przy, przykuwają uwagę, więc jeżeli by, używalibyście co jakiś czas, ludzie by je zapamiętywali. No i też zależy, ile kosztują, bo mnie nie kosztował ten talerz bardzo dużo. Ja nie żałuję tego. Natomiast jeżeli mielibyście dużo wydać pieniędzy na coś takiego, to naprawdę przemyślcie to. Raczej to jest coś bardziej kolekcjonerskiego, ja bym powiedziała, niżeli e, przydatnego fotografii kulinarnej. Kolejnym talerzem, który też mi się spodobał, bo, spodobał, bo taki element owocowy miał i myślałam, że nie wiadomo, jak często go będę wykorzystywać. Prawie w ogóle go nie wykorzystuję. <laughs> Ananasy, beżowy kolor. Też nie było to drogie, więc pewnie cena e, przeważyła nad rozsądkiem, jakby przekonała mnie do tego i gdzieś tam zgubiłam rozsądek. Z rzeczy, których już jestem bardziej zadowolona, e, które, których używam po dzień dzisiejszy, może też czasami, też nie często, bo nie wszystko jesteśmy w stanie używać e, ciągle, nie wszystko jest bardzo uniwersalne, to drewniane miseczki. Swego czasu była na nie taka moda, ale ona, one się cały czas pojawiają na zdjęciach. To zam-, zamówione, zamówione w AliExpress, to z second handu. Są tu takie sklepy, gdzie ludzie zostawiają rzeczy, ponieważ one są ponownie kupowane i pieniądze idą na cele charytatywne. Ja to nazywam second handem, bo rzeczy są z drugiej ręki. W Europie to byłby odpowiednik jego targu na, na, na polu, na zewnątrz, na dworze. Natomiast, no to ja mówię, jeszcze raz, to jest second hand, więc drewniane miseczki. I ta z AliExpress bardzo mi się podobała, często wykorzystywana w sałatkach owocowych, smoothie, sałatkach i innych, nawet kulki mocy, widziałam desery ładują do czegoś takiego, a to również przeróżne zastosowanie, praktyczna rzecz, rzadko używana, warto mieć. Jeżeli chodzi o talerze, To tutaj już poza tymi dwiema pierwszymi rzeczami jeszcze kupiłam coś rozsądnie i to jest bardzo przydatne. Przede wszystkim dlatego, że jest biała, więc chyba najczęściej wykorzystane w fotografii kulinarnej. Ma jakiś wzór, ale to jest w porządku, nie muszą być gładkie. Wszystko, tak jak mówię, zależy od waszego stylu. Jeżeli jest mega minimalistyczny, prawdopodobnie będziecie unikać czegoś takiego, ale z drugiej strony taki wzór też dodaje uroku. Bawiłam się dalej w kolory. Były też jakieś talerzyki z zielonymi elementami. Takie talerzyki też w mojej pracowni były przydatne. Zielony kolor pasuje do wielu potraw i do tego do, dołożyłam sobie, dokupiłam inne propsy o podobnym kolorze lub w odcieniach zieleni. Na przykład takie kryształy. Kolejny, który pasował mi do poprzedniego. I tutaj talerzyk. Tym razem, nie wiem czy widać, jest niebiesko-różowa um, obwódka. Bardzo delikatne akcenty, też te kolory pasują do wielu potraw. Są takim um, fajnym, tak jak mówię, fajnie na fotografiach wygląda. E, można to parować z um, talerzami lub dodatkami, które mają podobny kolor, lub parować to z jedzeniem, które będzie współgrał e, z tym kolorem. Jeżeli chodzi o to parowanie, no to to już wchodzimy w inne tematy fotografii kulinarnej, o dopasowywaniu do siebie kolorów. I już pomału, pomału przechodzę do końca, jeżeli chodzi o... <laughs> Wiecie, woda. <laughs> Pomału przechodzę do końca, jeżeli chodzi o moje propsy, które kupiłam na początku dwa tysiące dwudziestego roku, które do końca um, no nie, nie były przemyślane. A nawet jeżeli były, to po prostu kupowałam z doskoku to, co mi się podobało. I tak jak powiedziałam, nie róbcie w ten sposób. Jeżeli w Stanach i w Polsce, w Stanach i w Niemczech propsy nie są drogie moim zdaniem, jeżeli kupujemy je z drugiej ręki. W Polsce nie dość, że propsy były trudno dostępne, to też sporo kosztowały. Więc tym bardziej powinno Wam zależeć na tym, żeby naprawdę przemyśleć to, w jakim stylu chcecie fotografować i ile macie pieniędzy na to, żeby wydać. Już kończąc serię z rzeczy, z których jestem średnio zadowolona lub kupiłam na początku, tutaj jest miseczka. To było, nie jest bardzo głęboka, więc to było, to było naprawdę w porządku. Troszkę może za duża, na drugi raz pewnie szukałabym czegoś mniejszego, ale i tak wciąż naprawdę spoko, jeżeli chodzi o zupy. Czemu? Też o tym się dowiecie. Nie warto mieć głębokich misek, jeżeli chodzi o sty-, po-, stylizację potraw i fotografowanie kulinarne. Nie warto mieć głębokich misek, gdy fotografujemy rzeczy kulinarne, a czemu to dowiecie się na pewno z moich kolejnych filmików. Dlatego ta miska się sprawdziła, jeszcze raz do niej wrócę. Kolory nie są bardzo wyraziste, takie stonowane, można je łatwo sparować z innymi mm, dodatkami.
Teraz przejdę do dodatków, które już raczej kupowałam wraz z tym, jak moja irytacja rosła, że wcześniejsze rzeczy nie do końca mi się sprawdziły. Miałam więcej możliwości, jeżeli chodzi o zakupy. Tym razem były to zakupy bez ulegania pokusom. Kupiłam sporo rzeczy i tak sukcesywnie sobie to uzupełniałam, aż w końcu doszłam do takiego momentu, że mówię, w porządku, już z tym jestem bardzo dużo w stanie zrobić. Jeszcze tak, taka dygresja, to jest też jedna z nielicznych rzeczy, które kupiłam na początku. Takie małe miseczki o różnych kolorach, kolory takie ziemiste natury, ja bym tak to nazwała, kolory naturalne, bardzo się przydają. Warto mieć malutkie naczynia, malutkie miseczki, malutkie talerzyki do na przykład eksponowania przypraw, dodatków fotografii kulinarnej. Ale to taka jakby dygresja, przepraszam, nie widziałam tego wcześniej. To może jest kolor mało przydatny, szczególnie w mo-, jeżeli chodzi o mój styl, no ale wraz z tą kolejką to kupiłam. Kolejki również, kolejki również są przydatne. Tutaj mamy szkło i bardzo polecam Wam takie buteleczki. U mnie one służą na przykład do wkładania roślin, nalewania różnych um, dodatków do fotografii kulinarnej, które potem stanowią tło. One miały korki, a, natomiast pies się nimi zainteresował, więc nie mogę ich znaleźć. Może jednak gdzieś się pląta, ale to już nieważne. Polecam takie szkło. Więc takie dodatki w fotografii kulinarnej również się przydają. Może rzadko, ale lubię coś takiego, podoba mi się. Teraz Wam pokażę kolorowe rzeczy, ale zwróćcie uwagę, że ozdoby mają różne odcienie podobnych barw. Miseczki. To był wypa- nie wypał z początków również. No nie wypał, ładna miseczka, ale no te wzorki i tak dalej. Nie wykorzystuję jej bardzo często, mm, bo jest właśnie wyrazista. Ja bym powiedziała, można ją łatwo zapamiętać, um, więc nie chciałabym, żeby często się powtarzała moje, w mojej fotografii. Podobnie będzie też z tą miseczką, ale fajna taka azjatycki klimat. Tutaj już słoiczki po prostu niebieski, różne zastosowanie. A tu był taki prawdopodobnie mm, mała patera na mm, słodycze. Na razie fotografowałam muffinki. I w tym klimacie jeszcze jest jedna rzecz. Bardzo lubię ten talerzyk, zwróćcie uwagę, niebieski również się przyda. Po raz kolejny małe talerzyki, podstawki.
Płaskie, inny kształt. Prawdopodobnie większość z Was ma coś takiego w domu, ale i w zależności od ich kolorów, tych wzorków na talerzach, możecie je wykorzystać w fotografii lub niekoniecznie. Na początku trzeba fotografować z tym, co macie. Potem z czasem, jak się Wasza fotografia będzie rozwijać, zrozumiecie, co się Wam sprawdza, a co nie. Sami to zauważycie. I prawdopodobnie będziecie się uciekać do prostych form. Tutaj mamy po raz kolejny biały talerz, biały talerz, ale już inny wzorek. Tutaj jest ze złotą, e, ze złotym, złotą ozdobą. Taki bardziej, klas-, bardziej taki klasyczny. Tutaj bardzo mi się spodobał ten talerz. Mam nadzieję, że widzicie, e, wzór, takie liście natura. Klasyka, czyli białe, proste. Wazon to już raczej moje takie hobby kwiatowe, bym powiedziała, ale też jak najbardziej na, do tła się przyda, do włożenia różnych rzeczy. Można kupować mniejsze, większe. Ja na razie mam tylko ten jeden, bo wiedziałam, że będziemy się przeprowadzać, nie chciałam mieć bardzo dużo rzeczy. Coś do nalewania. W zależności jak będziecie trzymać rękę, będzie napis milk lub nie. Bo wspominałam Wam, że miseczki jak są płaskie, to bardzo dobrze. Ona jest prawdopodobnie za mała za, na zupę, ale widzicie, jest płaska, bardzo fajna, przydatna. Tutaj do eksponowania pieczywa lub ciast, kolejna drewniana miseczka. Takie pojemniki a, to również stosuję raczej jako background, e, tło. W środku są jakieś słodycze. Przyda się Wam pieczywo, owoce. W moim stylu, ja to bardzo lubię. Nie do każdego stylu to będzie pasować. I też nie używam tego bardzo często. Kolejny pojemnik. Tutaj mogą być ciastka, cukierki i różne rzeczy. Na pewno jak będziecie przeglądać inspiracje, spotkacie się z czymś takim. To by było na tyle, jeżeli chodzi o mniejsze rzeczy. Jeszcze tutaj po lewej mam e, parę większych, jedną starą i e, wszystkie już są raczej takie aktualne, nowe. Prawdopodobnie będzie moja ostatnia rzecz z tych e, niewypałów, do których cały czas wracam, a miałam już o nich nie mówić, ale tak jak powiedziałam, nagrywam to spontanicznie, wybaczcie mi. E, posłuchajcie komentarza na ten temat i wyciągnijcie coś dla siebie. E, jest to kwadratowy talerz. E, takie rzeczy się trudno fotografuje. Jak myśli, jak się domyślacie, skusił mnie, e, skusiła mnie faktura, kolor i tak dalej. Bardzo lubię coś takiego. Ale to jest nieprzydatne. Szczególnie, że kupiłam tylko jeden. Może od czasu do czasu wykorzystam. Cieszy moje oko w fotografii kulinarnej. Warto mieć, no nie wiem, warto mieć, warto mieć. Jak macie być z tego powodu <laughs> szczęśliwi, może tak jak ja, ale różnego rodzaju tacki, podstawki.
Na przykład taka. Niełatwo się to fotografuje, bo jest wysoki połysk. Tego też musicie unikać. Podstawki, podstawką mogą być książki, zeszyty. Papier po pieczeniu ciast. Tutaj zrobiona deska. Dostałam ścinki od kogoś, pomalowałam sobie, będę miała jeszcze parę innych. Podstawki tworzą nam warstwy fotografii, to bardzo ważne. Podstawki, nazwałam to podstawki, chodzi o warstwy, czyli to mogą być talerze, naczynia, ściereczki, różne rzeczy. Bardzo lubię ten kolor i to będzie już taka inna seria barw w mojej fotografii kulinarnej. Tam było dużo niebieskiego, a trochę różu się pojawi, więc zobaczcie, odcienie, gdzieś, te odcienie gdzieś się powtarzają. Klasyka, to się Wam po prostu przyda, jak pieczecie wytrawne rzeczy. I to w końcu dorwałam, a super na sałatki, na naleśniki, naprawdę polecam. I nie tylko. Jak powie-, jak już wspominałam jeszcze raz, jak będziecie przeglądać inspiracje, często Wam się takie podłużne naczynie pojawi, ma wiele zastosowań, a kolor bardzo na-, neutralny. Owoce, bułeczki, pieczywo, to też jedna z tych pierwszych rzeczy, które kupiłam, bo mi się bardzo podobało. Nie używam jej bardzo często w fotografii kulinarnej ze względu na specyficzny kształt, kolor i tak dalej, ale no ładna jest i może <laughs> raczej stosuję ją u siebie w kuchni prywatnie niżeli w pracowni. Z innych porażek, które poniosłam na początku kupowania rzeczy, to były ściereczki. Ja czekam, jak przyjadę do Polski, kupię sobie bardzo dużo takich mm, lnianych e, propsów, lnianych ściereczek. Podobają mi się, będą pasować do mojego stylu i chciałabym iść w tym kierunku. I nie tylko lniane. Ale skusiła mnie jedna rzecz. Jak przyszłam do second handu, było bardzo dużo ścinek różnego koloru materiałów, prawdopodobnie z tapicerek, obić różnych e, elementów do kuchni i tak dalej. Wykorzystałam to czasami. Ja nie powiem, że to jest, no nie, może nie jest to kompletna porażka. Wykorzystywałam to czasami, no ale popatrzcie na te wzory i kolory. Na przykład tego prawie w ogóle nie fotografowałam, tego również. Oczywiście to było najbardziej przydatne. Ja bardzo lubię kolory naturalne, barwy, odcienie tego typu. I to też najbardziej pasuje do mojej kolekcji. Więc mm, warto chodzić po second handach, szukać second handach lub kupić już oryginalne, nowe ściereczki. Raczej zacznijcie od takich e, stonowanych kolorów. Czernie, biele, szarości, beże, zielenie. To się Wam na pewno przyda. Jak będziecie kupować tak kolorowe rzeczy, będziecie mieć potem problem. Jeżeli chodzi o sztućce, brakuje mi jeszcze sporo rzeczy. Będę sobie kupować teraz coś bardziej nowoczesnych wzorów.
Do tej pory też udało mi się dorwać wiele takich vintage, różne, drewniane, przy krojeniu chleba i innych rzeczy bardzo się przydaje. Widzicie, takie stare, modne wzory, ale one wielu, na wielu fotografiach się sprawdzają. No poza tymi takimi bardzo nowoczesnymi, gdzie wszystko jest takie czyste, schludne. No właśnie tam potrzebuję takich prostych, nowoczesnych sztućców. Kolejny tip, jak właśnie kupujecie sztućce, starajcie się, żeby one były matowe. Jeżeli nie są, o tym nagramy jakiś filmik, co zrobić, żeby się stały. Jest parę sposobów na to, dowiedziałam się w ostatnim roku. Nawet pałeczki mam, jeżeli chodzi o azjatycką kuchnię, którą często gotuję, gotuję. One były zamówione przez naszego kolegę na Amazonie. Też są bardzo fajne. I blaszka do pieczenia, ale też stanowiła na moich zdjęciach, na jednym ze zdjęć z tartą dyniową, stanowiła ona, ona po prostu jakąś warstwę, podstawkę pod coś, żeby nadać takiej wymiaru. Ja pewnie tych rzeczy mam więcej. One już częściowo są spakowane. Raczej większość Wam pokazałam. Zbrakowało mi w tym roku na pewno szkła. Tak, szklanki schowałam. Szklanki już schowałam. Miałam bardzo mało kryształowych szklaneczek. Szklaneczek, które mają prosty wzór, do których można nalać smoothie, do których można nalać herbaty i innych rzeczy. <laughs> To też jeden z takich propsów, który często się pojawia na zdjęciach. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Ja wiem, że to było chaotyczne troszkę. Wybaczcie mi. To wszystko jest spowodowane głównie tym, że ja się właśnie wyprowadzam, jestem sama z tą wyprowadzką i nie jest łatwo. I tak się cieszę, że znalazłam pewnie z pół godziny, żeby Wam troszkę pokazać, co kupiłam. Na koniec chciałabym Wam powiedzieć, że jak pójdziecie do sklepu, powstrzymajcie się przed kupnem, jeżeli nie jesteście do końca pewni lub chcecie kupić tylko coś dlatego, że się Wam podoba dany wzorek lub kształt, a nie jesteście pewni, czy się Wam to w fotografii sprawdzi. Ja na początku stawiałabym na proste rzeczy, najlepiej białe, kremowe i pomału budowała sobie tą kolekcję. Może już wiecie, jaki macie styl i właśnie chcielibyście iść w coś ciemnego. Okej, są pracownie ceramiczne i inne w Polsce, u których też będę chciała się zaopatrzyć w pięknie, ręcznie robione talerze.
I tam są też różne barwy, więc musicie to przemyśleć i zastanowić się, w którym kierunku pójdziecie, bo jak kupicie różne kolory, nie będzie Wam się na początku łatwo pracować, nie będzie Wam to współgrało. Napiszcie do mnie, jak będziecie się zastanawiać, od czego zacząć. Um, jak będziecie się zastanawiać, czy kupić to, czy tamto, jak będziecie chcieli coś dowiedzieć, gdzie w ogóle kupować te propsy, bo są też różne sklepy. Może o tym powstanie w ogóle inny cały film, gdzie można się zaopatrywać w propsy, bo ja widzę, jak to działa za granicą, też dowiedziałam się, jak to działa w Polsce. Dzisiaj już to by było za dużo, więc Wam doradzę, jeżeli się tylko do mnie odezwiecie i będę mogła Wam pomóc. To była mała kolekcja, ale wystarczająca. Nie przejmujcie się, że macie mniej na przykład niż ja. Można mieć parę rzeczy o jednolitym kolorze i dużo z tym wystylizować. Są osoby, które mają bardzo duże, ładne kolekcje, ale to zależy od tego, czy mieszkacie w dużym domu, czy w mieszkaniu macie ekstra pokój, gdzie możecie się to zagospodarować, od Waszych projektów, tego, jaki to jest charakter Waszej pracy, czy pracujecie z dużą ilością firm, czy jesteście bardziej influencerami. Więc od czegoś trzeba zacząć, zbierajcie sobie to pomału, ale tak, żeby nie, nie wyrzucać pieniędzy w błoto i z czasem zobaczycie, co jest Wam potrzebne. Dziękuję za dzisiaj. Nie wiem, ile ten filmik trwał, to był pierwszy raz, to staram się to wszystko poucinać. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pa, pa!